Jupi!
Witam ponownie, zapraszam na kolejną część naszej relacji. Przed nami początek dzisiejszych zawodów, dzisiejszego konkursu drużynowego. Musieliśmy przerwać transmisję, dlatego że miałem problemy z siecią. One powodowały, że konkurs był bardzo loteryjny i niesprawiedliwy dla każdego zawodnika. Wpadkę miał Peter Prevc przez te warunki, no ale reszta zawodników już na szczęście będzie miała warunki bardziej stabilne, więc powinna być to rywalizacja już bardziej taka sportowa. Zaczynamy drugą, pierwszą grupę kontynuować. Kazachowie ze Estończykami. Na początek jest Siergiej Tkaczenko, który mimo uspokojonych turbulencji nie będzie miał jakiegoś rewelacyjnego wyniku, bo to nie będzie jedna z najdłuższych odległości dzisiejszego dnia, to jest dwieście osiem metrów, to jest taki średniak z serii próbnej. E, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu, tak czy siak przewaga nad Słowenią wyraźna, dwadzieścia dziewięć punktów. Pamiętamy, Pero miał koszmarne problemy z utrzymaniem sylwetki, tam majtało nimi, przez to wytracił wysokość później. Teraz drużyna Czech, która będzie pewnie walczyć ze Słowenią dzisiaj o miejsce do serii finałowej. Wiktor Polaszek na początek sto dziewięćdziesiąt metrów. Mimo stabilnych warunków, noty osiemnaście, siedemnaście i pół. Czesi przed, przed, przed Słowenią raptem ma niespełna trzy punkty. Teraz drużyna Finów. Eetu Nousiainen. No i bardzo ważne otwarcie teraz u Finów. Nousiainen będzie miał jedną z lepszych odległości w tej grupie, <laughs> oczywiście, bo ogólnikowo niekoniecznie. dwieście siedem. dwieście siedem metrów, noty dziewiętnastki, na razie druga pozycja, dwa punkty i dwie dziesiąte za Kazachami i Estończykami. Teraz Szwajcarzy, główni faworyci konkursu, oni wygrali serię próbną. Dominik Peter niestety nie nawiąże do tej serii próbnej. Było dwieście trzynaście w serii próbnej, a teraz sto osiemnaście. To jest taki dramat jak Piotr Żyły w serii próbnej. sto osiemnaście metrów, noty osiemnastki i to jest niemal już e, gwóźdź do trumny dla drużyny, bo ta wpadka może oznaczać, że drużyna cokolwiek nie zrobiła w następnych kolejkach, awansu już może i tak nie wywalczyć niestety. Bo to są straty bardzo duże. Ekipa Francji i Kanady. Roman Lamy-Chappuis, sto dziewięćdziesiąt sześć i pół metra, noty wysokie, trzy dwudziestki, jeden dziewiętnaście i pół, jedna dziewiętnastka. Drużyna trzecia, trzynaście i osiem dziesiątych przed Francją, przed Czechami, przepraszam. No ale strata zarazem dziesięć punktów do drugiej Finlandii. Teraz drużyna Rosja, potem już Polacy, no i mamy nadzieję na poprawę Piotra Żyły. Najpierw drużyna Rosji, Jewgenij Klimow. Jewgenij Klimow nie zawodzi. Akurat Klimow nie zawodzi, to będzie najdłuższy lot tej grupy, no i jeden z najlepszych w ogóle dzisiaj. dwieście piętnaście metrów, to najdłuższy dzisiaj ustany lot. Noty po osiemnaście i pół punktu. Rosja na prowadzeniu, ale zasłużenie, o prawie sześć punktów przed Kazachami i Estończykami, a więc kraje azjatyckie na razie dominują. Teraz drużyna Polski. Piotr Żyła. Uuu, la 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 la. Niestety. Piotrek jeszcze gorzej w konkursie. To jest dramat, który można skosztować pierwszą wpadkę w, tych, w tym turnieju, czyli brak serii finałowej po raz pierwszy w historii. Jeszcze mamy szansę oczywiście awansować, ale ta szansa jest bardzo niewielka. Tracimy dużo punktów do rywali i dlatego No, będzie to niezwykle trudne, żeby się podnieść po takiej wpadce. Teraz Norwegia. Daniel Andre Tande. No Tande lepiej. Norwegia cały czas nieskazitelna. <coughs> Daniel Andre Tande dwieście dwa. Noty trzy dwudziestki, jedna dziewiętnaście i pół, jedna dziewiętnastka. Czwarte miejsca. Polska, tak jak w serii próbnej, na miejscu ostatnim. Rosja prowadzi, drugie miejsce Kazachów i Estończyków, trzecia Finlandia, później Norwegia, Francja z Kanadą, em, następnie Czesi, Słowenia na miejscu siódmym, potem wyraźnie słabsi Szwajcarzy i Polacy. <clears throat> No realnie walczymy ze Szwajcarią o awans, ale też i Czesi mogą być taką ekipą, która może nam wyciągnąć rękę tutaj. No bo Czesi mieli swoje problemy w serii próbnej. A przed nami druga grupa. Zaczyna Słowenia, która po pierwszej grupie zajmuje tylko, można powiedzieć, siódme miejsce. Teraz Domen Prevc, no na przełamanie, bo to będzie konkretna odległość w tym momencie. Domen dwieście trzynaście i pół metra. To jest powrót Słowenii do walki. Noty dziewiętnastki na podobny wynik liczymy u Dawida Kubackiego, czy to będzie właśnie takie solidne ponad dwieście metrów. Tymczasem Kazachowie ze Estończykami. Drużyna na drugim miejscu po pierwszej grupie. Niewiele przegrywa z ekipą lidera. Zobaczymy, co dalej pokaże drużyna. Na razie dobry wynik teraz notuje Artti Aigro. dwieście osiem metrów. Noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół punktu. Drużyna skacze równo. Tyle samo Tkaczenko i Aigro. No i pytanie, czy Rosjanie będą w stanie to zmienić, jeśli chodzi o układ sił. Teraz drużyna czeska i bardzo ważny występ Czesmira Kozliszka. Kozliszek miał w serii próbnej, jak pamiętamy, problemy. Teraz też nie będzie idealnego lotu, ale jest dużo lepszy. Mimo wszystko, no to druga faza na korzyść Kozliszka. dwieście sześć metrów. Noty po dziewiętnaście i pół. Czesi na trzecim miejscu, strata niespełna pięciu punktów do Słowenii. Ale to zyskuje Słowenia na tym. Teraz drużyna Finów. Finowie trzecie miejsce po pierwszej grupie. Harjoli. No, gdyby przekroczyć dwieście dziesięć metrów, Finowie mogliby objąć prowadzenie. Harjoli gdzieś tam na tej przełęczy. No i jest prowadzenie Finów chyba. dwieście dwanaście i pół, noty osiemnastki, Finlandia na prowadzeniu. Finlandia na prowadzeniu o punkt pięćdziesiąt, dokładnie o metr przed Kazachami i Estończykami. My, my w dramacie na razie, ale zobaczymy, co pokażą Szwajcarzy. E, Kilian Peier. E, Szwajcaria po pierwszej grupie no, z, z dużymi stratami na ósmym miejscu. Kilian Peier nie składa broni, włącza Szwajcarów do walki. Odległość dwieście pięć i pół metra. Noty po dziewiętnaście i pół punktu. I wiemy na tej podstawie, że Dawid nie może mieć wpadki, bo skoro Peier nie zawalił, no to od Dawida też będziemy tego oczekiwać. Teraz ekipa Francji i Kanady. Matthew Soukup. Ekipa Francji i Kanady, piąte miejsce po pierwszej grupie. Teraz Matthew Soukup.
W drugiej grupie, no ten lot taki sobie. Powiedzmy sobie otwarcie. sto dziewięćdziesiąt metrów. Noty średnio po dziewiętnaście i pół punktu. Daje to w tej chwili piąte miejsce. Za Czechami, przed Szwajcarią. No ale nad Szwajcarią przewaga oczywiście gigantyczna, bo ona była duża. Teraz drużyna Rosji. Dmitrij Wasiliew. Około dwieście pięć dwieście sześć metrów potrzebuje Wasiliew, żeby Rosja utrzymała prowadzenie. No i chyba to osiągnie, bo Wasiliew dobrze się ustawi do tego lotu i ma najdłuższy lot. Natomiast nieustany, wobec tego Rosja będzie na, na trzecim miejscu. A odległość dwieście dziewiętnaście metrów. Pachniało to świetnym wynikiem, ale skończyło się niefortunnym lądowaniem. Rosja traci prowadzenie, spada na trzecie miejsce, ale wciąż ma szansę, by pierwsze miejsce odzyskać. Teraz drużyna Polski. Czekamy u nas na pierwszy przebłysk. Dawid Kubacki. Piotrek zgromadził raptem trzy punkty za swój skok. To był fatalny wynik. Dawid, Dawid znacznie, znacznie lepiej, znacznie konkretniej. dwieście trzynaście. Tyle co chcieliśmy mniej więcej, żeby Dawid skoczył. dwieście trzynaście metrów, noty po osiemnaście i pół punktu. No i jakaś, jakaś jeszcze tli, bo do Szwajcarów tracimy wciąż sześćdziesiąt sześć punktów, co jeszcze jest, przynajmniej w teorii, do odrobienia. Natomiast cokolwiek więcej będzie już graniczyło z cudem niż to miejsce ósme. E, no i teraz Norwegia, e, zamykająca drugą grupę, konkretnie Johan Andre Forfang. Forfang z kłopotami, ale kłopoty, które szybko skoryguje, bo odległość będzie miał ostatecznie na poziomie stu osiemdziesięciu metrów. Ale Norwegia spada na miejsce siódme. Noty dziewiętnastki. No, wyszedł z opresji oczywiście, no ale Norwegia już po tej drugiej grupie spada w klasyfikacji z miejsca czwartego na, na siódme i ma duży statut do podium, bo to strata w okolicach trzydziestu punktów. Na, pro, na prowadzeniu Finowie, na drugim miejscu Kazachowie z Estończykami. Trzecia jest Rosja. <clears throat> Tak to na razie wygląda po tych dwóch grupach konkursowych. Czwarta Słowenia, piąte miejsce Czechów, szóste miejsce Francji i Kanady, później Norwegia, Szwajcaria i na końcu cały czas Polska, ale Polska już z delikatnym przełamaniem, bo Dawid, trzecia nota indywidualna. Tu, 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 tu. Także no, zobaczymy, jak będzie dalej wyglądać. Na razie nasza sytuacja nie jest zbyt kolorowa. Za chwilę trzecia grupa, no i miejmy nadzieję, że troszkę będzie dla nas jaśniejsze światełko. Eee, Słowenia. Lovro Kos po dwóch grupach na dobrym czwartym miejscu. Słowenia się rozkręcają. Teraz Lovro Kos też nie zawodzi, też nieco ponad dwieście metrów. dwieście dwa i pół. dwieście dwa i pół metra, noty dziewiętnastki. No, na razie prowadzenie. Zobaczymy, na ile ono wystarczy. Na pewno nie na wiele, no bo Kazachowie ze Estończykami za chwilę będą pewnie lepsi. Luka Mendes potrzebuje niecałych stu dziewięćdziesięciu metrów, by w tej chwili drużyna mogła prowadzić.
No i mamy spokojnie. Luka Mendes dwieście siedem i pół. No to od wszystkich sędziów po osiemnaście i pół punktu i spokojne prowadzenie dwadzieścia pięć i dziewięć dziesiątych punktu przed Słowenią, więc cały czas drużyna skacze równo i dość daleko. dwieście osiem, dwieście osiem, dwieście siedem i pół. Tymczasem ekipa Czech. Czesi po dwóch grupach na piątym miejscu awansowali z miejsca siódmego. No teraz Szturca też nie zawodzi. Także Czesi najgorsze mieli w serii próbnej. Szturca z upadkiem, ale dwieście trzynaście i pół metra. Ta zniżka w metrach będzie miała znaczenie. Noty dziewiątki, ale w metrach jednak są zyski. Natomiast w przypadku upadku, no drużyna jednak trochę traci. To na pewno. Mogą stracić te piąte miejsce, znaczy szóstego, ale na pewno nie spadną na pozycję, na pozycję zagrożenia. Tego mogą być pewni. Drużyna Finów, Janne Haponen też nie zawodzi. Haponen pięknie, piękny lot, najdłuższy dzisiaj, dwieście osiemnaście i pół i noty po dziewiętnaście i pół punktu w większości od sędziów, a więc bardzo dobre noty i świetna odległość. No i Finowie tutaj będą ewidentnie dążyć do tego, by ten konkurs być może zdominować. Teraz Szwajcaria i istotny występ Luki Egloffa. No bo jeśli Luka Egloff zawali próbę, no to otworzy się rekord dla Polski. Ale Luka Egloff nie ma zamiaru nam pomagać. Nie ma zamiaru, on leci daleko. Odległość dwieście dwanaście i pół metra. Noty dziewiętnaście. Robią z piątego miejsca w ósemce. Teraz ekipa Kanady. No tutaj możemy spodziewać się kłopotów. Mackenzie Boyd-Clowes nie miał szczęścia w serii próbnej. No ale teraz stabilniejsza sylwetka, więc problemy będą mniejsze. Jeśli w ogóle będą jakieś problemy. Odległość Mackenzie'ego dwieście sześć metrów. Noty osiemnastki. Drużyna wyprzedza ekipę Czech o dwanaście i sześć dziesiątych. No teraz drużyna Rosji, która nie ma szansy na prowadzenie, bo tutaj do prowadzenia Maksimoczki musiałby mieć rekord skoczni pobity, bo trzeba dwustu trzydziestu metrów, natomiast odległość będzie solidna. Rosjanie utrzymają się w czołówce, bo Maksimoczkin skacze dokładnie dwieście sześć i pół metra. dwieście sześć i pół, noty dziewiętnastki to jest trzecie miejsce, czyli takie jak było, takie też będzie to miejsce po trzech grupach. No i teraz drużyna Polski. Czy Kuba Wolny da nam jeszcze nadzieję, że będziemy czekać na błędy rywali? Bo to jest pytanie. Kuba Wolny nie może mieć wpadki, żebyśmy mogli jeszcze mieć jakiekolwiek nadzieję. No Kuba nie będzie miał wpadki. Więc jest jakieś pocieszenie w tym wszystkim, że nie składamy broni, ale Kuba ląduje z upadkiem. dwieście jedenaście metrów. Niestety upadek i troszkę nasze szanse tutaj się jeszcze bardziej zmniejszają na ten awans. Tracimy prawie sto punktów do Szwajcarów. To są straty już być może nieodwracalne. Musimy się z tym liczyć niestety. Została Norwegia tylko. No, po dwóch, po dwóch grupach na siódmym miejscu, ale ona w przeciwieństwie do nas będzie w serii finałowej. No, nie ma raczej wątpliwości, że Norwegowie awansują, chociaż ich dyspozycja dzisiaj też nie jest jakaś rewelacyjna. Teraz nierewelacyjny wynik Evensena. Evensen sto dziewięćdziesiąt dwa i pół metra, noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół, ale brakuje odległości. Norwegia tylko siódma, z dużymi stratami do podium.
Te straty się powielają. Ta strata przekracza już czterdzieści punktów teraz. Także jest to, także jest to strata dość tutaj zauważalna. Także po tych trzech grupach na czele oczywiście drużyna Finlandii, później Kazachowie z Estończykami, na trzecim miejscu Rosja, a potem ekipy pościgowe, które nie wiadomo, czy dobrną do celu. Czwarta na razie Słowenia, jak to, to, i tak, to i tak jest niezła sytuacja, jak na początek jaki zanotowali w tym konkursie. Piąte miejsce Francji i Kanady, szóste miejsce Czechów, później Norwegia, Szwajcaria i na ostatnim miejscu Polacy, którzy już raczej bez szans na serię finałową. No ale oczywiście jeszcze ostatnia grupa może coś tu zmienić, ale szczerze powiedziawszy na to nie liczymy raczej. Za chwilę ostatnia grupa, a potem oczywiście seria finałowa.